No niestety, wielka walka, to już mówiłem, zresztą przynajmniej połowa albo 3/4 parku maszyn żyła tą usterką, bo ten samochód wisiał w powietrzu z nowiuteńką sekwencją, z nowiuteńkim Wintersem. To samochód naprawdę dokoksowany, dopieszczony. Jest tutaj.
You ready? Let's go! Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name. He doesn't need his name up in lights, he just wants to be heard, whether it's the
Przyjechaliśmy na rundę w Kielcach na torze Green Hell, to jest odcinek leśny. Dojechaliśmy wczoraj, wszystko planowo, pojeździliśmy super treningi, mega wczułem się w furę, fura naprawdę dogadujemy się już w 100% myślę. Niestety pod koniec mieliśmy awarię, bardzo niefortunnie, bo 2 dni zajęło nam znalezienie przyczyny, bardzo była ukryta, było to łożysko, które jest w bloku i wkłada się wałek od skrzyni w nie, to jest łożysko wałka sprzęgłowego. Na szczęście udało się to naprawić przy pomocy PowerRide, który tak naprawdę uratował nas na tym wyjeździe, więc bardzo dziękujemy. Pojechaliśmy kwalifikacje, w kwalifikacjach były trochę błędy ze zmęczenia nerwów, niemniej jednak przyszliśmy, jesteśmy jutro w top 32, idziemy się wyspać i mamy pozytywne nastawienie na jutro. Pozdrawiam.
Widzimy doskonale, że Rafałowi Barzyckiemu troszeczkę ciężko znaleźć się w tej klasie pro. Dysponuje naprawdę potężnym sprzętem. Wiemy, że potrafi dobrze jeździć, wiemy, że potrafi dobrze gonić, a ciężko mu po prostu o przeciwnika, który umożliwi mu dobry przejazd.
Rafał Barzycki jako lider, Marcin Wittchen jako chaser.
Widać po Rafale, że to nie jeździ tak, jak by chciał i na to, co go stać, ponieważ trapiły go awarie, usterki.
Jest właśnie decyzja od sędziów. Rafał Barzycki przychodzi do top 16.
I tutaj szacun dla Rafała Barzyckiego, że do końca zachował zimną krew. Trzeba przyznać, że Rafał Barzycki w każdym przejeździe udowadnia swoją wartość, pokazuje, że potrafi jeździć, że jak najbardziej zasługuje na to, aby wkrótce znaleźć się na przykład w klasie Masters, a kiedyś może kto wie i na Drift Masters, o którym wiem, że tutaj mocno celuje. Jest to bardzo ambitny zawodnik, zdeterminowany, wie co robi i to widać.
Do top 8 przychodzi Rafał Barzycki.
Rafał Barzycki skorzystał z 10 regulaminowych minut, które przysługiwały mu na naprawę swojego auta. Dostaliśmy informację, że tam zaczął urywać się pasek osprzętu w jego Bubu Fighterze.
Wszystko przekładał się na żyletki i Rafał Barzycki tutaj naprawdę udowadnia, że wie, jak gonić. I był to